Tutaj w tym miejscu nie da się uciec od barbarzyństwa. Ja nie wiem, jak to określić, bo to było nawet więcej niż barbarzyństwo, ale nie da się od tego uciec. Tu każdy centymetr tej ziemi jest przesiąknięty krwią. I każdy centymetr woła, żebyśmy uchronili nasze serca przed nienawiścią i przed zbrodnią. Dlatego dzisiaj próbowaliśmy powiedzieć sobie, że ta szalenie ważna pamięć o tym miejscu, o tym, co się wydarzyło, przekazywanie tej pamięci kolejnym pokoleniom to jest jedna sprawa, jedna strona jakby medalu, ale jest druga. Właśnie to oczyszczenie serca i zadośćuczynienie za zbrodnie, które tutaj się dokonały. Dla mnie czymś potwornym było to wyznanie córki Dickena, czy jak on się nazywał, ten dowódca tych żandarmów, którzy zamordowali rodzinę Ulmów. Czymś potwornym było to, że normalnie pracował, był szefem policji w swoim mieście, że ani słowem córce nie dla niej to był szok, kiedy się dowiedziała od przedstawicieli polskiego IPN-u, co robił jej ojciec. Od tej pory zresztą korespondencja z nią się urwała. Dlatego uważam, że pobyt tutaj, te nasze coroczne zgromadzenia, one służą temu, żeby oczyszczać nasze serca. Nie tylko, żeby otaczać ich pamięcią, ale żeby oczyszczać nasze serca z nienawiści. Bo prawdę mówiąc, przecież Przy tak podzielonym społeczeństwie polskim, przy tak nienawistnym traktowaniu się przez różne strony sporu politycznego, to jest zadanie naprawdę chyba jedno z najważniejszych.
Kiedy była mowa o rodzinie Ulmów i o tym, jak oni poświęcili swoje życie, żeby pomagać innym, pomyślałam, że moim życzeniem jest, żeby nikt już nigdy nie musiał podejmować takich decyzji. Żeby nie było takich sytuacji, kiedy trzeba podejmować takie decyzje. Więc właśnie, żeby nie było wojen, żeby był pokój.
Jak tutaj siedzimy w lesie i patrzymy na liście brzus, które tak jakby w imieniu ofiar krzyczały. Tu jest taki krzyk, krzyk tych ofiar. I teraz, kiedy na świecie jest taka sytuacja, kiedy właśnie trzeba mówić młodym i obecność młodych ze sztandarami i w ogóle tyle instytucji tutaj bardzo nas cieszy i cieszę się bardzo, że właśnie pamiętamy i że jesteśmy tu, bo powinniśmy.